Witaj, drogi przyjacielu. Dziś odkryjemy duchowy sekret Bożego Bogactwa. W świecie, w którym ludzie ciągle szukają sposobów na szybki zysk, Biblia przypomina nam, że prawdziwa obfitość nie pochodzi z przypadku, lecz z Bożych zasad. Słowo Boże mówi jasno, to Bóg daje moc, aby zdobywać bogactwo. Ale aby je otrzymać, trzeba poznać Jego drogę, drogę mądrości, wiary i wdzięczności. W Psalmie pierwszym czytamy: Błogosławiony mąż, który ma upodobanie w zakonie Pana i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Będzie jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, które wydaje owoc we właściwym czasie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. To jest tajemnica obfitości, zakorzenienie w Bożym Słowie. Człowiek, który karmi swoją duszę prawdą Bożą, staje się stabilny, spokojny i błogosławiony w każdym aspekcie życia, również w finansach. Wielu ludzi chce owocu, ale nie sadzi drzewa. Chcą błogosławieństwa, ale nie chcą zasad. Jednak Bóg działa przez zasady. Jego słowo jest jak mapa prowadząca do skarbu. Jeśli będziesz podążał tą drogą, odkryjesz, że bogactwo to nie tylko liczby na koncie, ale stan serca wypełnionego pokojem, mądrością i wiarą. Przypowieści 3, 9, 10 mówią: Czcij Pana z Twego majątku i z pierwocin wszystkich plonów swoich, a będą napełnione Twoje spichlerze obfitością i Twoje tłocznie będą opływać w moszcz. To duchowa zasada dawania. Czcij Boga tym, co masz, a On rozmnoży Twoje zasoby. W Bożym Królestwie hojność nie zmniejsza, lecz pomnaża. Kiedy dzielisz się z serca, otwierasz niebo nad swoim życiem. Psalm 112 mówi: Dobrobyt i bogactwo będą w jego domu, a sprawiedliwość jego trwać będzie na wieki. To obietnica dla tych, którzy chodzą w bojaźni Bożej i ufają Jego słowu. Bóg nie ma nic przeciwko temu, abyś był bogaty. On chce, byś był błogosławiony, abyś mógł błogosławić innych. Bogactwo w rękach człowieka sprawiedliwego staje się narzędziem dobra. Ale Biblia też ostrzega przed fałszywym bogactwem, przed chciwością i pośpiechem. Przypowieści 28:20 mówią: człowiek wierny obfituje w błogosławieństwa, lecz kto się spieszy, by się wzbogacić, nie ujdzie kary. Bóg nie błogosławi chaosu i chciwości. Jego bogactwo przychodzi przez cierpliwość i wierność w małych rzeczach.
W Eklezjastesa 5:19 jest napisane: każdemu, któremu Bóg dał bogactwo i dobra i pozwolił mu z nich korzystać, to jest dar Boży. To znaczy, że nawet zdolność do cieszenia się tym, co masz, pochodzi od Boga. Bez wdzięczności i pokoju żadne bogactwo nie przynosi szczęścia. Dlatego tajemnicą Bożego bogactwa jest nie tylko zdobywanie, ale również radość i pokój w sercu. Bóg pragnie, byś miał więcej niż wystarczająco, ale nie po to, byś żył w luksusie bez celu, lecz byś był kanałem Jego błogosławieństwa. Kiedy zaczynasz używać swoich zasobów dla dobra innych, Bóg daje ci jeszcze więcej. To jest duchowe prawo pomnażania. To, co wypływa z miłości, zawsze wraca z obfitością. Zastanów się dziś, czy twoje decyzje finansowe są zakorzenione w Bożym Słowie, czy w strachu i pośpiechu? Biblia mówi w Psalmie 37:4: Rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia twego serca. To oznacza, że gdy Bóg jest twoim źródłem radości, nie musisz gonić za pieniędzmi, one same cię znajdą. Bo prawdziwa obfitość to stan ducha, który przyciąga błogosławieństwo. Pamiętaj, Bóg nie stworzył cię do niedostatku, stworzył cię, byś był odbiciem Jego chwały, Jego hojności i Jego mądrości. Przypowieści 10:22 mówią: błogosławieństwo Pana wzbogaca, a trudu nie dodaje. To znaczy, że bogactwo pochodzące od Boga nie przynosi stresu, niepokoju ani strachu. Przynosi pokój, bezpieczeństwo i radość. Jeśli chcesz otworzyć drzwi do prawdziwej obfitości, zacznij od trzech kroków. Po pierwsze, czytaj Boże Słowo codziennie. Tam są ukryte wszystkie zasady sukcesu. Po drugie, dziękuj za to, co już masz. Wdzięczność to magnet na błogosławieństwo. Po trzecie, działaj z wiarą. Bóg błogosławi tych, którzy łączą modlitwę z działaniem. Niech ten dzień będzie początkiem nowego sezonu w twoim życiu, sezonu pokoju, mądrości i Bożego bogactwa. Pamiętaj, że Bóg jest twoim źródłem. On ma więcej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. A kiedy Mu zaufasz, zobaczysz, że obfitość, o której mówi Biblia, stanie się twoją rzeczywistością. Niech Pan błogosławi twoje serce, twoje ręce i twoje decyzje finansowe. Niech Jego światło prowadzi cię każdego dnia ku pełni życia, które On dla ciebie przygotował. Amen.